Hej widzowie! Dzisiaj gramy w straszne sushi. Sushi, przepraszam. Już wchodzę sobie do gierki, jest moim zdaniem ona mega fajna. Na telefonie mam już dość zaawansowana, jestem dość zaawansowana, ale na telefonie. Chcę wam dzisiaj pokazać, o co chodzi w tej grze, bo jest ona bardzo fajna. Widziałam, że ostatni filmik, gdzie było 99 nocy w lesie z Legii, bardzo wam się spodobał, bo aż 250 wyświetleń, naprawdę jestem mega zaskoczona. Jeżeli chcecie takich więcej, to dawajcie w komentarzach, bo naprawdę mnie to uszczęśliwiło. Okej, witaj szefowie kuchni, witaj w wywiadzie grupowym. Jest to bardzo fajna gierka. Czekajcie, podgłośnię sobie. Jestem Hiroshi Kimura. Zacząłem Moonlight Sushi 15 lat temu. Wszyscy jesteście tutaj, aby przeprowadzić wywiad na pożądanie stanowisko szefa kuchni. Ale zatrudnijmy tylko najlepszych szefów kuchni. Aby dostać pracę, będziesz musiał z powodzeniem ugotować 4 dania. Muzyczka. Mamy kilku specjalnych gości, którzy czekają na spróbowanie Twoich potraw w sali restauracyjnej. W naszym pierwszym kursie skupimy się na podstawach ryżu i nori. Ryż i takie glony do sushi. Zanim zaczniemy, nasz sprzątacz źle się poczuł. Słyszycie tą muzyczkę? Więc jeśli zobaczysz, że błądzi po korytarzach, trzymaj się lepiej z daleka. I tak to prawda. Spróbuję wam go pokazać, to nie będzie dość trudne. Czekajcie, coś mi... Nie! Tu mi myszka nie działa? Aha, przepraszam, to nie ta myszka. Mam obok siebie dwie myszki i pomyliły mi się. Będę musiała trochę załapać co i jak, ale powinno być to easy. To teraz bierzemy sobie ryż. Okej, mamy ryż i teraz ja wam przedstawię może całą historię. Chodzi o to, że nie przyszłam dość daleko, ale chodzi o to, że jakby my jesteśmy niby szefami kuchni i musimy przejść test, jednak to nie jest, to jest fałszywy program, tak jakby program. I zobaczycie po pierwszym kursie, że będą nocni strażnicy do nas dzwonić, że nie ma czasu na wyjaśnienia, coś takiego. Zobaczycie. Spróbuję dzisiaj pokonać mój rekord w tym wszystkim. Spróbuję zejść jak najdalej dla was. O!
A! To jest właśnie sprzątacz, to jest właśnie sprzątacz. Tak, to on. Proszę, widzicie go. Musimy teraz wziąć nori. Moje pierwsze zadanie już zaliczone. W ogóle jestem bardzo podekscytowana, że jest tyle wyświetleń, dlatego po prostu tak dzisiaj inaczej się totalnie zachowuję, co nie? Więc sorry jakby, ale po prostu gadam, gadam, bo jestem strasznie szczęśliwa z powodu, pozytywnie oczywiście, z powodu tego odcinka. Naprawdę, no, po prostu aż mi miło, że bardzo wam się spodobał. To jest takie fajne. Okej, teraz będzie sushi. No, po prostu wiecie, miałam kiedyś kanał Studio Piran, jak jesteście jednym z obserwatorów tamtego kanału, to tak, to ja. I tam miałam aż 200 subskrybentów. Byłam bardzo szczęśliwa też. Teraz mam nowy kanał, czyli właśnie ten. Aha, no, jestem na drugim miejscu, widzowie. Właśnie miałam ten kanał, tam też miałam czasem po tysiące wyświetleń. Jeżeli nie widzieliście tego kanału... O, właśnie, czekajcie, przygodna transmisja. Cześć, jesteśmy nocnymi strażnikami, to co wam mówiłam. Jestem w poważnym niebezpieczeństwie. Nie ma dużo czasu na wyjaśnienie. Słaby sygnał. Ja nie przeszłam jeszcze tej całej gry, jesteś w środku międzynarodowego, coś tam. O, teraz będą ryby. Nie wiem ogólnie, o co tu chodzi, bo nigdy nie przeszłam całej tej gry. No niestety zdarza się, błędy się zdarzają. Na telefonie moim zdaniem jest to łatwiej grać. Nie wiem, ja jestem po prostu tak przyzwyczajona do tego. Więc no jakby... Opa. Kiedyś się wkurzyłam na tą grę, tak szczerze. Okej. No właśnie, kiedyś się bardzo wkurzyłam na tą grę, jak przegrałam. Kurczę, ale straciłam życie, a to jest na tą grę, one się nie odnawiają. Ja nie wiem, ja po prostu kocham tą grę, naprawdę. Dla mnie jest lepsza osobiście niż 99 nocy w lesie. Nie wiem, dlaczego tak uważam. Jak wy macie inne zdanie, podzielcie się nim w komentarzach, z chęcią poczytam. Okej. Mamy ogólnie cały czas mniej czasu, więc musimy uciekać. <laughs> Dodawajcie do znajomych mnie, jak chcecie. Ja polecam, bo nie wszyscy youtuberzy akceptują. No niestety, ja akceptuję. Dostarczamy. Dobra, my już sobie robimy wolne, oni się zajmą resztą.
Ktoś oficjalnie umarł. Że tak... O, teraz będzie warzywka. Ktoś oficjalnie stracił 3 życia. Współczuję. Dobra, uwaga, uwaga. Widzowie, jestem pierwsza. Omygy, jestem pierwsza, jestem pierwsza. Ej, niektórzy w ogóle nie zrobili dania, ale to dlatego, że wyszli z gry albo umarli. Dobra, kolejne kursy. O, teraz właśnie będą warzywa. I ja nigdy jeszcze tego nie przeszłam, ale zamierzam. Transmisja. O, ktoś chce mnie do znajomych. Dobra, zaakceptujemy. Mówiłam, ja akceptuję. Zbieraj, sprzedaje mutantów ktoś. Okej. Musisz stamtąd wyjść. Chciałabym, ale jak? Oj, są nieszczelne rury, okej. Uważaj, gdzie wchodzisz. Końcu. Miej oko na naszego ogrodnika. Uwielbia rzodkiewki, może trochę za dużo. Unikaj rzodkiewek, a powinieneś czuć się dobrze. No. Właśnie. Hop, hop. Okej. Jak ten... Jak ta... O, nie! Nacisnęłam zły klawisz, widzieliście to? Zostało mi jedno życie, widzowie. Jak... No jak... Rip, rip. No to wychodzę z gry i będzie krótszy odcinek. Mam nadzieję, że to się nie stanie. Ja na tych rybach bardzo często rip. Okej. O. Dobra. Proszę, ja nie chcę... Ja nie chcę umrzeć, bo to będzie takie bez sensu, że dosłownie wam odcinek zniszczę. Pra? Ło, nie tutaj. Jesus. Przejdziemy sobie skrótem. To jest obrazek od warzyw. Dobra, pierwszy raz widzowie wchodzę. To jest mój pierwszy raz. Omygy, mam wziąć marchewki. To gdzie? Światło słoneczne? Ej, nie wiem. Nawóz? Nie, to ogórki. To chyba tu, bo na pomarańczowo, co nie? Nie, awokado. Tutaj nie idziemy. A, to chyba tutaj? Nie! Co to było?
O nie! Widzowie. Nie, nie dziękuję. Umarłam, widzowie. Tutaj można było uciec. Zrobiłam 6 dań i zarobiłam 105 pieniążków. Nie chcę wam robić takiego krótkiego odcinka, dlatego chwilę pooglądamy innych. Ej, nie gadajcie. Nie. Serio? Tylko ja zostałam, okej. Czyli i tak już nikt nie grał. Dobra, widzowie. Nie była to zbyt dobra gra, ale co? No, lepsze to niż nic, nie? Ja tak osobiście uważam. Jeżeli podobał Wam się odcinek, jest to chyba mój najkrótszy. Chociaż nie najkrótszy, to chyba 13 minut, tak, ostatni. Jeżeli on się Wam podobał, to zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górze, jakiś miły komentarz. Byłabym mega wdzięczna, bo to daje serio mega wielką motywację. Dajcie znać na przykład, jakie gry Wam się podobają, z czego byście chcieli mieć odcinek, z chęcią nagram. Omega, ktoś raz uciekł. No, z chęcią nagram, co nie? Też bym chciała tak uciec. No i w sumie to tyle. Ja już nie gram. No, tutaj jedyne, co ja mogę wam zrobić, no, pokazać tu wam, o. Bo można sobie kupić właśnie za te pieniążki zarabiane. A ja mam ich aż 105, bardzo mało. Tu nic sobie nie kupię. Ale będę sobie kupywała jakąś kuchenkę. O, ja bym chciała tą za 500. Ja ją chyba sobie nawet na telefonie kupię, bo ona jest bardzo ładna moim zdaniem. Dobra. I teraz znowu, jeżeli wam się podobał odcinek, no to wiadomo. <laughs> No co, kończymy. Bye.